Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku Chemii Ciekawiej, chyba już piątym. Dziś pokażę wam zapłon kwasem siarkowym sześć. Do doświadczenia potrzebujemy chloran potasu bądź saletrę potasową. Ja użyję chloranu potasu, oczywiście cukier, stężony kwas siarkowy sześć, dziewięćdziesiąt cztery przecinek osiem procent mniej więcej. E, czy wyjdzie z elektrolitem do samochodu, to nie wiem, nie próbowałem. Znaczeń moździerz z tłuczkiem, pipetę bądź skraplacz oraz talerzyk. Zaczynamy od tego, że w moździerzu ucieramy mniej więcej w proporcjach jeden do jednego. Najpierw cukier, później saletrę potasową bądź chloran potasu. Jeżeli wam nie chce się ucierać tego cukru, możecie po prostu sypać cukier puder, wtedy nie będziecie go musieli już ucierać. Te proporcje, wiadomo, nie muszą być jakieś strasznie dokładne, żebym, nie wiem, żebyście, nie wiem, wagą odważali czy coś tego typu. Mniej więcej jeden do jednego, wiadomo. Pamiętajcie, że wszystko musi być bardzo dokładnie utarte. E, otrzymaną mieszaninę wysypujemy na talerzyk. Wkraplamy około jedną kroplę kwasu siarkowego sześć stężonego i podziwiamy efekt. Mam nadzieję, że podobał wam się mój dzisiejszy filmik, moje doświadczenie. Zachęcam oczywiście do lajkowania, subskrypcji, polecania kanału moim znajomym oraz oceniania w komentarzach. Dzięki za uwagę, do następnego filmiku.